Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na tag swiateczny. Jako że jesteśmy w mega świątecznym klimacie, do świąt coraz bliżej, to pomyślałam, że odpowiem na kilka pytań właśnie z tagu świątecznego. Mamy tutaj pytań 11. Ja będę korzystać z pytań od Karoliny ze stylizacji, bo po prostu ten film mi wyskoczył jako pierwszy i no, po prostu. <laughs> Więc tak, pytań 11, nie przedłużam, od razu przechodzę do rzeczy. Pytań wcześniej nie czytałam, nie wiem, czego się spodziewać, więc mam nadzieję, że się jakoś będę umiała normalnie wysłowić. I w ogóle mam świąteczną koszulkę, też tak w klimacie, wiecie, choinki i tak dalej, i tak dalej, takim świątecznym, więc mam nadzieję, że potrzebujecie jeszcze bardziej klimat świąt. Dobra, pytanie numer 1. Wolisz w święta chodzić w piżamie, czy elegancko się ubrać? Powiem tak. U mnie w święta to jest tak, że ja jeden dzień zazwyczaj zostaję w domu, a resztę czasu spędzam na zewnątrz, w sensie urodziny i tak dalej, więc i tak, i tak. I lubię elegancko się ubrać właśnie jak idę do rodziny, czy na Wigilię, czy na obiad świąteczny i tak dalej. A jak ten jeden dzień świąteczny zazwyczaj spędzam w domu, właśnie żeby sobie tak odpocząć, pooglądać świąteczne filmy, to wtedy albo się ubieram, wiecie, w luźno, jakiś dres, bluzę i tak dalej, albo śmigam rzeczywiście w piżamie. Ale raczej rzadko w piżamie, raczej właśnie bardziej w dresie, więc jakbym miała wybrać albo elegancko, albo piżama, to zdecydowanie bardziej elegancko. Pytanie numer 2. Gdybyś mogła w tym roku kupić prezent tylko jednej osobie, kto by to był? <laughs> Wiem, że rodzice by się nie obrazili, jakby nie dostali ode mnie prezentu, więc zdecydowanie Piotrek by dostał ode mnie prezent, no bo wiadomo, mieszkamy razem, spędzamy 100% w sumie swojego wolnego czasu razem, no i wiadomo, no wypadałoby akurat jego obdarować, jeżeli miałaby być to tylko jedna osoba. Pytanie numer 3. Czy prezenty otwierasz rano, czy wieczorem w Wigilię? U mnie w domu nigdy nie otwierało się w Wigilię tak rano prezentów, czy też w pierwszy dzień świąt, tak się to robi w Stanach Zjednoczonych bodajże, że jakby w pierwszy dzień świąt się otwiera prezenty rano, prawda? Tak to chyba jest. U mnie zawsze po Wigilii, po wieczerzy wigilijnej, wiecie, po kolacji, dopiero wtedy się otwierało prezenty i tak po prostu. Nigdy nie było, żeby rano we Wigilię albo dzień po Wigilii rano. Zawsze się otwierało w Wigilię wieczorem, po kolacji, jak już wiecie, wszyscy zjedli, jak już był deser i tak dalej, jak już się troszkę ogarnęło, zostało, to dopiero wtedy właśnie się otwierało prezenty. Ja się oczywiście jako dziecko nigdy nie umiałam doczekać tego momentu otwierania prezentów samego wieczora, ale tak po prostu u mnie było. Nie wiem, czy taka tradycja, czy po prostu tak rodzice chcieli, ale właśnie we Wigilię wieczorem Pytanie numer 4. Czy kiedykolwiek zrobiłaś domek z piernika? I sama nigdy domku z piernika nie zrobiłam, ani też nie miałam możliwości jakby gotowego kupić i go przystroić. W tym roku chciałam domek z piernika kupić i chciałam go zawieźć do Polski, żebyśmy właśnie wspólnie z rodziną ten domek z piernika zrobili, ale że za późno się zorientowałam i akurat wykupili mi wszystkie domki z piernika, to najprawdopodobniej w tym roku właśnie, mimo że chciałam, to domku z piernika nie będzie. Muszę jeszcze zerknąć do jednego sklepu, bo przypuszczam, że jeszcze może mogę znaleźć domek. Ale jak nie znajdę, no to niestety. Chciałam bardzo mieć domek z piernika, bo to też jakoś mi się kojarzy ze świętami, mimo że nigdy tego nie miałam, zawsze to widziałam na filmach. No to właśnie, nie wiem, jak to będzie w tym roku. Zobaczymy. Chciałabym, ale czy jeszcze dostanę w sklepie, to się okaże. Pytanie numer 5. Co lubisz robić podczas przerwy świątecznej? No i nie bardzo wiem, co to znaczy przerwa świąteczna. Że co, że od świąt do Sylwestra, w sensie do 2 stycznia jak się idzie do pracy, do szkoły, to o to chodzi ze przerwą świąteczną? Nie bardzo wiem. Nie ma tutaj żadnej informacji, jak ta przerwa świąteczna wygląda. Ale jeżeli mamy na myśli, tak jak w roku szkolnym jest przerwa świąteczna, czyli od świąt do 2 stycznia, to co lubię robić, tak? Ja ten czas teraz aktualnie spędzam, wiecie, w Polsce. Od 2 lat jeżdżę, teraz drugi raz pojadę na urlop do Polski i to będzie czas załatwiania różnych spraw, czas chodzenia po mieście, po sklepach, jakieś tam, wiecie, spotkania ze znajomymi i tak dalej, i tak dalej. A jak tak patrząc ogólnikowo, co lubię robić, to na pewno będę oglądać jakieś świąteczne filmy, na pewno będę palić świąteczne jakieś takie zapachy, świeczki i tak dalej, i tak dalej. Na pewno będę dużo spacerować, może pójdę na łyżwy, bo chciałabym. W tamtym roku nam się nie udało, bo takie gigantyczne lodowisko, które jest w Katowicach, niestety było zamknięte, jak byliśmy, i może w tym roku się uda właśnie wyjść na łyżwy. Więc tak, na pewno będzie to czas takiego, wiecie, takiego relaksu przed telewizorem ze świątecznymi filmami, spacerowania, spędzania czasu ze znajomymi, z rodziną, jeżeli też bierzemy pod uwagę czas świąt. Więc tak, to lubię robić i tak to będzie w tym roku też wyglądać. 6. Ulubiona świąteczna potrawa. Ja tu mówiłam w świątecznym Q&A, tak mi się wydaje. Moja ulubiona świąteczna potrawa to są ryby, oprócz karpia. Nie cierpię karpia. W sensie jak byłam dzieckiem, to jadłam, ale teraz mi się jakoś odwidziało i nie jem karpia. Ale ogólnie ryby i uwielbiam kapustę z grochem i grzybami. Jak byłam dzieckiem, nie cierpiałam tego, a teraz się nie potrafię na kapustę z grochem i grzybami doczekać, więc to są moje dwie ulubione potrawy. Ryby na Wigilię i właśnie co? Kapusta z grochem i grzybami. Pytanie numer 7.
Twój ulubiony film świąteczny. I nie mam takiego, wiecie, rzeczywiście ulubionego, ulubionego filmu świątecznego, który muszę jakby za wszelką cenę obejrzeć. Najbardziej oczywiście kojarzy mi się ze świętami Kevin sam w domu i chciałabym ten film znowu w tym roku obejrzeć, mimo że ten film się już zna na pamięć, każdą scenę, każdy tekst i tak dalej, bo się, wiecie, co roku to ogląda i w telewizji to jest co najmniej, nie wiem, 2-3 razy w roku Kevin leci, bardzo często, w każdym bądź razie, ale nie mam takiego jednego ulubionego, który bym musiała koniecznie obejrzeć. Lubię wszystkie świąteczne filmy. I te starsze, i takie bardziej, wiecie, nowsze filmy. Ale teraz przypomniało mi się, jest taki film, który się nazywa, jeśli się nie mylę, Witaj Święty Mikołaju, coś takiego. To jest stary film, lata, nie wiem, 80., może nawet trochę wcześniej. To jest film, który na pewno wy też bardzo dobrze znacie. Gra tam Chevy Chase. To jest taki film, wiecie, że jest rodzinka, przyjeżdża do nich dalsza rodzinka i różne się tam perypetie dzieją. Jak on się nazywał, ten główny bohater? Clark? Lark? Clark? Clark Griswold? To coś takiego? Griswold, w każdym razie rodzina Griswoldów, na pewno to Wam mówi po prostu wszystko. Tak, próbuję odpalić lampki choinkowe na całym domu, nie idzie mu i w ogóle są różne śmieszne rzeczy, więc tak, w sumie to bym mogła jako mój ulubiony świąteczny film. Tak, Kevin jest świetny, można go oglądać co roku non-stop przez okres świąteczny, ale jednak tak, Święta w krzywym zwierciadle, coś takiego, tak się to chyba film nazywa, nie wiem, zostawię Wam linka na dole, jak nie zapomnę. Ja w ogóle uwielbiam ten film i tą wersję letnią, to się nazywa Wakacje w krzywym zwierciadle. Uwielbiam rodzinę Griswoldów, ich perypetie, to jest po prostu tak głupie, tak śmieszne, że po prostu mogłabym oglądać bez przerwy, więc tak, to by był mój ulubiony film. Święta w krzywym zwierciadle, Witaj Święty Mikołaju. Tak się chyba ten film dokładnie nazywa, jeżeli się nie mylę, ale zostawię Wam właśnie link w opisie. Dalej, ósemka, makowiec czy sernik? Szczerze, ani to, ani to. U mnie w domu się nigdy nie robiło ani makowca, ani sernika. Był okres, że mój tata robił keks, ale ja za bakaliami nie przepadam, więc nawet keksu nie jadłam. Dla mnie rządzi piernik. Piernik jako ciasto całe, albo też pierniczki małe, takie wiecie, drobne ciasteczka, więc u mnie piernik, więc ani makowiec, ani sernik u mnie nigdy przez święta na stole świątecznym nie gościły.
Pytanie numer 9. Czy kiedykolwiek ulepiłaś bałwana? No jasne, przecież jak się jest dzieckiem, to się lepi przecież bałwana, jak jest dużo śniegu. Teraz dzieci mają z tym problem, bo ze śniegiem bywa różnie na święta, ale tak, lepiłam bałwana. Nie może jakiegoś takiego, wiecie, gigantycznego i takiego, wiecie, ala z filmów, że taki ładny, piękny, równy i tak dalej, i tak dalej. Ale coś tam, jakiś bałwan tam w moim życiu na pewno był. 10. Co wolisz, Wigilię czy pierwszy dzień świąt? Jest mi to obojętne, ja uwielbiam i spędzać czas w Wigilię, i tą, wiecie, kolację wigilijną i tak dalej, i potem jechać do rodziny na świąteczny obiad w drugi, czy tam w pierwszy dzień świąt, obojętnie, więc ciężko mi się jest zdecydować, czy pierwszy dzień świąt, czy Wigilia. I pytanie numer 11, białe czy kolorowe lampki choinkowe? No i odpowiedź macie tutaj, tam tararam, na mojej choince. Zdecydowanie kolorowe, mi się najbardziej takie choinki podobają. Ja uwielbiam choinki, które są obstrojone jak w Lombardzie, na których jest po prostu wszystko. 500 tysięcy kolorów. Taka choinka mi się kojarzy z dzieciństwem, z taką właśnie najlepszą, najładniejszą choinką. Ja nie lubię ikeowych choinek, czyli wszystko w jednym kolorze albo w dwóch kolorach, wszystko białe, srebrne albo złote, albo czerwone. Nie, ja oczywiście, jeżeli ktoś taką choinkę ma, nic do tego nie mam, ale ja u mnie w domu i w swoim rodzinnym domu zawsze miałam choinkę kolorową, jak najbardziej strojną. Moja jest w tym roku malutka i jest żywa i jest nie za dużo obstrojona, żeby po prostu właśnie tych gałązek nie nadwyrężyć, żeby ładny miała kształt, ale jak w przyszłym roku kupię większą choinkę, to na pewno będzie lombard totalny. Bardzo lubię takie stare ozdoby typu sople lodu albo też muchomory. Nie wiem, czy to kojarzycie, to jest chyba z PRL-u i taka moda właśnie na muchomory na choince. U mnie w domu dalej się to wiesza, w sensie w moim rodzinnym domu. Natomiast na mojej choince mam takie piękne, no, jak to się mówi, śnieżynki, zwykłe bombki, mam szyszki, mam takie malutkie, piękne skarpetki, które kupiłam w Tchibo, mam gwiazdki, tu mam taką jedną choinkę, którą dostałam od mamy, mam candy cane, to są ale takie materiałowe, mogę je dowolnie, wiecie, sobie zwijać, te patyczki, ale ja sobie zrobiłam z tego candy cane. No i takie mam, przeróżne mam ozdoby, ale w przyszłym roku na pewno będzie inna choinka, będzie więcej, więcej, więcej różnorodnych ozdób, każda z innej parafii. Tak, i takie choinki lubię, a co do bombek, co do lampek świątecznych, to zdecydowanie kolorowe. Dobra, rozgadałam się za bardzo <laughs> o tej choince, w każdym razie tak, dla mnie choinka im bardziej strojna, im bardziej kolorowa, kiczowata i tak dalej, tym mi się bardziej podoba. I tym radosnym akcentem zakończymy ten film, żeby już nie przedłużać. Jeżeli Wam się podobał, to zostawcie oczywiście kciuka w górę. Widzimy się w następnym. Buziaki, pa pa!